Jest tak i może być tak również w twoim życiu, że wydaje się, że jest ciemno wkoło. To nawet nie jest tak, że się wydaje. Tak istotnie czasami może być, że wkoło ciebie jest ciemno. Nie wiesz, dokąd zmierzać, nie wiesz, co zrobić ze swoim życiem, nie wiesz, dokąd iść. A może jeszcze nawet są jakieś doły przed tobą, które możesz łatwo wpaść, ponieważ wkoło jest ciemno, ty nie wiesz, co masz zrobić, jak iść. Tak jak ja chociażby teraz idę w tym lesie, jest już ciemno i jest wiele różnych dołów na tej ścieżce, którą idę. I co w takiej sytuacji zrobić? Może pojawić się strach, lęk, pustka, niepewność. I wiele osób doświadcza takich sytuacji w swoim życiu. Chcę Ciebie zachęcić, coś, czego nauczyłem się, a mianowicie w każdej z takich sytuacji warto zwrócić się do Pana Jezusa. On naprawdę jest dobrym pasterzem. Pasterz, szczególnie w dawnych czasach, ale i współcześnie, to ktoś, kto opiekuje się owcami. Prowadzi je na pastwiska, aby się najadły, chroni je, strzeże przed niebezpiecznymi zwierzętami. Gdy jest zmrok, zabiera je w bezpieczną przestrzeń. Chroni, tak jak tutaj na przykład, powalone drzewo, aby nie potknęły się i nie zraniły swojej skóry. Takim dobrym pasterzem jest Pan Jezus. Chcę Ciebie zachęcić. Oddaj swoje życie Panu Jezusowi. On Ciebie poprowadzi. On Ciebie ochroni. On da Ci zwycięstwo. W każdej trudności, w każdej sytuacji. I wyprowadzi Cię na ścieżkę prostą. Bez dziur, bez niebezpieczeństw. I doprowadzi Cię do wiecznego życia. Razem z Nim, gdzie nie ma płaczu, łez, smutku, tam do domu Ojca. Zachęcam Cię. Już dzisiaj zwróć się do Pana Jezusa i oddaj Mu swoje życie.